Witajcie kochani we wtorek dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzisiaj mamy kartę ósemkę pentakli z pięknej talii tarota związanej z cyrkiem, no ale nie będzie dzisiaj mowa o cyrku. Dzisiejsza właśnie karta dnia pochodzi z Cirque du Tarot, pokazała nam energię ósemki pentakli. Mamy mowę o sprzymierzeniu, czyli kiedy zaczyna się robić tłoczno, zawsze dobrze jest, jest mieć kilka pomocnych dłoni. Kiedy jest mnóstwo możliwości, więcej osób będzie błogosławionych możliwością włączenia się w akcję. Często zapominamy, że tworzenie świata z rzeczy materialnych wymaga wielu rąk. Tam, gdzie jest niedostatek, jest potrzeba, a to tworzy podaż, wymagając od ludzi zaspokojenia. Tutaj, w ósemce pentakli widzimy, że każda osoba ma swoją rolę do odegrania. Każdy ruch jest kluczowy i liczy się każda chwila. W ten sposób łączymy się ze sobą i polegamy na sobie. Nie jesteśmy oddzielnymi kawałkami w większej maszynie. Jesteśmy maszyną, która pracuje ze sobą w harmonii. Dlatego ważne jest, aby nie tylko pobłogosławić swoje pentakle, ale rozszerzyć te błogosławieństwa na wszystkich, którzy odegrali tę rolę w ich tworzeniu. To jest bardzo ważna wiadomość, nie zapominajcie. Wszyscy tworzymy wspaniałą grupę, wspaniałą całość. Nie zapominajmy o tym, pracujmy. Dzisiaj jest naprawdę chwila ta dosyć ważna, aby to zrozumieć i pamiętać. Z wyzwania, jakie nas może dzisiaj spotkać, nie wszyscy mogą być zadowoleni ze swojego miejsca w maszynie, a niektórzy mogą nawet czuć, że odgrywają najmniej ważną rolę na świecie. Nie jest to jednak prawdą, ponieważ każdy ma wartość. Każda osoba, która sprawia, że świat się kręci, jest cenna. Porównanie to bestia, która cię pożre, a ciągłe porównywanie się z kimś, kto gra inną rolę, spowoduje to tylko cierpienie. Wszyscy możemy grać tylko rolę, która została dla nas zapisana. I honorujmy ją, grając jak najlepiej, jak potrafimy. Dlatego publiczność jest tutaj, aby zobaczyć wszystkich wykonawców, a nie tylko jednego. Nie umniejszaj dzisiaj swojej roli, nie porównuj się i na siłę nie idź tam, aby być jako pierwszym. To nie jest ważne. Rób to, co kochasz i rób to jak najlepiej. Dzisiaj we wtorek. Taka właśnie jest energia dnia. Wszyscy mamy znaczenie, wszyscy jesteśmy połączeni i niech żaden z Was dziś nie pomyśli, że jest inaczej. Miłego dnia. Namaste.